Ryzykować czy nie ryzykować? Puścić w obrót czy zadowolić się tym, co mam? To dylematy, przed którymi stajemy każdego dnia. Posłuchajmy, co mówi nam o tym Boże Słowo. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy przypowieść Jezusa o gospodarzu, który obdarował swoje sługi znaczną kwotą pieniężną. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2 talenty, a trzeciemu 1 talent. 1 talent to równowartość 6000 denarów, czyli 6000 dniówek. 1 denar to było wynagrodzenie za jeden dzień pracy. Zakładając więc dzisiejszą normę, że robotnik pracuje 5 dni w tygodniu, 6000 denarów to wynagrodzenie za ponad 23 lata pracy. Każdy więc z tych sług, z robotników uzyskał wielką kwotę pieniężną. Różnica między nimi była taka, co zrobili z tymi pieniędzmi. Czy puścili je w obrót i zyskali więcej, czy zakopali, jak ten sługa, który uzyskał tylko 1 talent, który zachował tylko to, co ma i zwrócił gospodarzowi niepomnożone pieniądze, co spotkało się z dezaprobatą gospodarzy. Każdy z nas jest obdarowany przez Pana Boga wielkimi talentami i nie chodzi tylko o zdolności, które mamy, ale tym wszystkim, co posiadamy. Wieloma wspaniałymi relacjami, wieloma rzeczami, które mamy, wieloma talentami, charyzmami, wszystkim tym, co tworzy nasze życie. Każdy z nas jest obdarowany bardzo. Także nie jesteśmy w stanie za to tyle zarobić, ani za to Panu Bogu odpłacić. Niczym. Mamy to przyjąć jako Jego obdarowanie, tak jak ci słudzy. Ale Pan Bóg dzisiaj nas zachęca, abyśmy to pomnażali, abyśmy nigdy nie starali się zakopać tego, co mamy, żebyśmy nigdy nie starali się tylko zachować takie status quo, żebyśmy chcieli rozwijać. Wiemy, że wiele takich naszych darów, talentów, jeżeli nie są rozwijane, no to przestają istnieć. Tak jest, kiedy patrzymy na naszą wiarę, na naszą duchowość, nierozwijana zaczyna się w cudzysłowie zwijać, jest coraz słabsza, nie jest napędzającą nas siłą. Tak jest w relacjach. Kiedy w relacji nie staramy się komuś zaufać, zaryzykować, pomnożyć te relacje, to taka relacja po jakimś czasie się zwija. Co jest przeszkodą? Tak jak u tego trzeciego sługi. To może być lęk, to może być strach przed porażką, przed tym, że się nie uda, przed tym, że coś stracimy. Może też być taka tęsknota za tym, co było, że kiedyś to było, więc staramy się tylko zachować to, co było, to, co jest. A Pan Bóg nas dzisiaj zachęca i wysyła, abyśmy pomnażali, patrząc w przyszłość, na to, co możemy zyskać, kogo możemy zyskać.
Święty papież Paweł VI mówił o tym, że Kościół jest stworzony dla ewangelizacji, że my żyjemy po to jako chrześcijanie, tworzymy po to Kościół, aby ewangelizować, aby nieść Jezusa, aby nigdy nie zadowolić się tym, co mamy, ale abyśmy chcieli zawsze pomnażać uczniów. Abyśmy w tym tygodniu pomnażali to, co mamy, nasze dobre czyny, nasze dobre chęci, nasze dobre działania, abyśmy dzielili się z nimi naszą wiarą, naszymi dobrymi czynami, naszym sercem, bo jesteśmy bardzo przez Pana Boga obdarowani, obyśmy z tego zrobili jak najlepszy użytek. Na tę drogę niech nam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.